To.
<laughs> A mieliśmy na palucha lecieć, kurwa, bo ja tam questa mam. O cię chuj, ty, złota pompa automatyczna.
Ty miałeś lecieć. To mówiłeś, kupił aparta.
Ta. Macie zieloną. No, dokładnie, tak mówiłem, to moje słowa.
O nie, jestem celem i zagrożenie 3. Pewnie na napisie wylądował chłop. Fajnie, że w tym domku jest broń, bo ja mam przypał. W dwóch domkach jest zero broni, nie? Ty no serio?
No co mam ci powiedzieć, no.
Ja pierniczę. A ten domek chłop lutuje, no. Tam jest ci domek.
Ej, pokczam, ty, mam jeszcze fioletową snajpę. Złota pompa, fioletowa snajpa, szary kałach i szary ten, SM, nie?
A ja mam 3 kewy i git jest. O, a w tym domku są już dwie skrzynki, no. O, zielona M to przynajmniej.
No i kocur.
Dobrze, że nie jakiś pis. I z drugiej skrzynki legendarny kałach.
No. My na nich, oni na nas, no i co teraz, pajace?
Pytanie, gdzie jest ten chłop, który lutował ten domek?
Piątka i zmiana, teraz pakt zjebę Bociana.
<laughs> A kurwa, to zagadka to była tak prosta, ludzie się z tym głowili, liczyli to, nie? <laughs> A to...
Jaka zagadka.
Bo było ten... Na początku było tak, że szpak dziobał bociana, potem była zmiana i bocian dziobał tego, nie wiem, jakoś to tak szło, nie?
Nie, szpak dziobał bociana, a potem bocian był
Nie pamiętam tego.
Piątka i zmiana, teraz pakt zjebę Bociana.
gryziony przez szpaka. Kurwa, dzioba. No i ile ktoś tam był dziobany?
I wychodziło na to, że to nie była zagadka do liczenia, tylko to było ten, że na logikę to brałeś i wychodziło, że zero, nie?
Mhm.
No.
Macie tu M-kę jakąś?
Dwa razy te, bo zamienił miejsca. A, wywalone, no. Logicznie.
Najpierw było tak, bociana dziobał szpak, potem była zmiana, szpak dziobał bociana.
Ty profi.
O, to tak było.
No.
Dać.
No cik, ci blekas ci.
Typy na dachu.
No dachu na mnie. Frajerzy. Do kogo wy goście kurna podjeżdżacie? Ja nie wiem. Chyba im się adresy pomyliły, nie?
To jest najlepsze, że chłop podjeżdża, nie? <laughs> Ja postawiłem mu schody i on tak stoi pod tymi schodami zablokowany i się obraca i się nie może ruszać. <laughs> Ale bekę miał trochę z niego.
Coś się dzieje.
Niebieską emkę to rzucam jak coś.
A czemu?
O, wezmę, bo nie mam.
Skoro masz?
Nie, mam legendarnego kołaka, a w sumie dwóch na heady mu dałem.
Wezmę meczkę, czy już wziąłeś?
O.
No jest.
Wziąłeś tą memkę, czy nie?
Wziąłem niebieską, no.
No, tam.
O. <clears throat>
No i pokczam grzyby. Macie kewy?
Grzyby!
Ej. W sumie mam jednego przy sobie.
Mam, trzymaj.
No i jeszcze jednego mi ty dać, jest git.
O.
Grzyby! Ty, oni Stefana otworzyli, nie? Bo ja mam 900, 500, 350.
To nie byli oni.
Możliwe, bo tak w sumie dwóch. Bo w sumie tak, jeden wylądował na dogu, a drugi wylądował na tym, więc trzeci musiał pewnie na lamie. Bo resztę domków ja zlutowałem. I kurna, z tych trzech domków miałem kurna
No i rozjebał.
<clears throat>
M-kę jedną, nie? M-kę, kałacha i M-kę. Patrz, w tym domku nie było broni, w tym domku nie było broni.
Weź zlecenie.
To jest hit przecież czasem.
Już?
No już zginął koleś. Ktoś go zabił.
No i dostaliśmy golda. Co prawda jak ktoś umrze, to dostajemy po 50 golda tylko, a nie 75.
No to i tak git. Dawajcie na zalew. Ty, ja mam w ogóle szarego SMG nadal, nie?
No.
Zaznaczałem zielonego.
Ta, no to jebać.
No ja w ogóle nie mam.
W tym chyba. W tej burgerownicy.
O kurwa, jakie salto jebnąłem, ty.
Ja dalej pompy nie mam.
Ja mam tylko szarą.
No ja w ogóle nie mam.
Gdzie ty pijasz? A tam jest? Nie, to jest kałach. Ja nie wiem, gdzie ty zaznaczyłeś.
Weź ściągnij tego
A tu jest,
Oni na
znacznik.
dobra. Mam zielonego.
zalewie są, nie?
No. Co tu leży? Kałach.
Ty, oni są tu bliżej mnie w sumie teraz.
A
No to poczekaj,
Ciekawe.
mogę ci wziąć w sumie kolejnego PM-a.
gdzie żeś sam poleciał ty?
Właśnie, myślę, że my mamy samochody. Wszystkie podjebałeś.
Macie, przy żółtym domku stoi.
A jest tutaj. Nie, przy białym. Przy żółtym jest zepsuty.
To przebiałem.
No który jest żółty, ty? A tam sobie, no to nie, to zepsuty.
Weź kolejne zlecenie.
Ja wezmę.
Ty, gdzie on polazł?
Nie wiem, ale gościa najebali już. Ciekawe, czy on tam na górze siedzi. Nie. Ale ile temków tu leży po typach. Panie. Ja to P90 tylko chcę, wiecie? Resztę sobie możecie wziąć, nie? Ale P90 mi... No jaki chuj jesteś, nie? Naprawdę, żeby ci stara zdechła.
No masz, jeju.
No spierdalaj teraz już.
Nie, to nie.
Ty, czekaj, pompa jest jakaś? Nie ma żadnej pompy?
Gościu w tym domku.
Ci chciałem dać, ale nie, to nie.
<clears throat>
Kurwa, ten lata jak. Gościu jest w tym domku.
Temki są darmowe, nie?
Ale tu jest gościu w tym domku.
Zabij go, no.
Twój stary, no. Łazi w tym budynku.
Wasz night to był?
No.
Mój.
Nie, nie mam go pod schodami, ja się
Ja to pompy
No jest tu
zgubiłem.
tu nie mam.
gdzieś.
A może mi się wydawało ci się, bo to bot łazi.
Jest, bo było go słychać.
Macie skrzynki zaznaczone, nie otwarte.
Macie tu gdzieś pompę?
No nie wiem, ja z szarą biegam. Ty dużą potę sobie wypisz.
Też jakbym miał, to nie...
Ty no nie ma go tu? Serio? Gdzie on kurwa jest?
Nie ma, no nie wiem, trolujesz grę.
O i
O, weź ten, weź cel od niej.
<laughs>
O.
Cele się same robią, no i o to.
Nikogo nie zabiliśmy, nie? A cele się same robią, nie? To jest hit.
A trzy cele zrobione, no. Ja przynajmniej zaliczę to do questa, więc git.
No.
Bo mam wykonać 100 celi.
Zlikwidowany, zlikwidowany, nie?
Nie, zleceń.
Mordo, ja mu najebałem.
A tu jestem.
Patrz, ale jakbyś miał zadanie zabić, a to sam zabiję, no to co, no. Wykonałeś swoje zadanie, prosto.
Kurna, gdzie ten koleś poszedł?
Fura jedzie. A.
Ja poszedłem na tych typów, nie?
O, w dupę, ale porąbało.
Przy mnie.
No gość już ma pełne spodnie, bo mu ten.
Jak przy tobie, to ja jeżdżę.
Zagrożenie wzrasta.
Ty przy mnie ktoś był. Na górce tam są.
Nie, no, ja nie wiem, wam się wydaje chyba.
Ty no tłukł ktoś coś.
Kurna, gdzie te typy są?
A, tu jest hop.
No jest.
Tu jest ten, którego mamy zabić.
Bo ci strzelę ze snajpy zaraz.
Mu strzela, nie.
A ja nie mam snajpy. Daj to strzelę.
Ten ma minus 60.
Ucieka, no co za frajer. O, drugi jest jeszcze.
Jak mi da... Co?
194 metry mu zapierdoliłem, chłopie. W hadzika. Tak o. Tu jest gość, a tam leży.
Bo ja ogólnie pompy nie mam.
110, 110 Mandalorian dostał. Tam jest, on już ci uciekł stąd, Black Fipek.
Jak mi uciekł, kurna.
No jak?
No ale Mandalorian uciekł, podnosi teammate'a, no. Ja chcę fraga ze 140 metrów, 194, no kurwa.
Oho. Jest.
To masz, przeszukam ci.
Jaki chłop?
No idź mu pomóc, a nie.
Komu?
Już poszedł mu pomóc. No profiemu, nie?
Jak ja pompy dalej nie mam, czekaj.
Co podnieś, kurwa.
Weź, bo cię...
Leżeć było, kurna. Hedziki takie rozdane, nie ma opcji, żebyście wygrali to. Pajace.
Masz pompę tu, my friend. Do wyboru, do koloru niebieska, fioletowa.
ZW. O, niebieska. Gdzie fioletowa?
W moim EQ złota. Tamten miał aptekę jakąś?
Gdzie jest fioletowa?
Nie ma fioletowej, żartowałem. Miał aptekę tamten koleś, czy nie?
Co on troluje? Nie no, bandaże to są.
Gdzieś tu była.
O, WP to, no, znaczy skrzynka.
Cyk, cyk, cyk.
Kurna, wszystkie łowiska wzięte, serio? Skara rezerwuje. Kurna, nie amunicji, tylko gówno mi takie małe wyłowić.
Tak? Nie chcesz amunicji, to mi daj.
Masz, leży, bo ja mam 1029.
A do snajpy?
Tą snajpę został, bo to moja.
A ammo do snajpy masz? Albo do pompy? Na cholerę mi to. Dzięki.
No nareszcie jakaś ryba.
Co? Lecimy dur? Co nic nie mówisz, że te ryby smażysz?
Nie no, dupsko.
No.
No ja po dropa lecę, nie? Fipek się nie odzywa, a się kręci wokół jak gówno w przeręblu.
No bo miałem ZW przed chwilą, no.
A.
Co miał?
No, siostra dzwoniła.
Drugiego pokoju.
Było odebrać i spytać, co chcesz, Łajzo.
Ale serio mówię, nie? Korytarz tylko i pokój kolejny, a ona musiała zadzwonić, bo przecież taka leniwa jest. Siedzi tylko na tym, leży tylko na tym łóżku i ogląda Netflixa i Mineta podpierdala.
Mineta?
<laughs> Mineta.
<laughs>
A i tu jest w chujamo, nie? Jak coś, to se zbierzcie.
No to do tej.
A tu jest nie tylko to. Do M-ki, do SMG leży i drewno trochę zostało.
Fajne zadanie na drugiej kranie strefy.
O, a tu kewy leżą. Ja do M-ki.
Mogę je wziąć w sumie. Albo mogę wziąć słoik, kurna, z tymi świetlikami.
Ej, daj mi ten słoik z świetlikami. Mam budowlę do podpalenia.
To ci rzucę na ryj.
No wiem. O kurwa, dwa są.
Czekaj, kto to wczoraj chciał mi tego splesze rzucić? Fany.
<coughs> Chciał mi ten rzucić splesze, żebym wziął je.
Cofamy.
Ta i rzucił je i rozbił, nie?
Rzucił je, rozbił.
<laughs>
Ja też mam questa pod odbudowlę ognia. Kurna, pożyczę innego świetlika. A masz jeszcze świetliki, czy nie?
Nie no, wywaliłem wszystkie, bo spaliłem już.
Dobra, ale przynajmniej trochę zrobiłem.
O!
Jakiegoś questa ukończyłem, a dziennego, a tego.
Retard alert na
O.
Zrespili kogoś.
czacie!
Co to?
No chłopie, AWP miecz.
Snajpa. A to bot jest, kurwa mać.
Dostał, ej, dostał 60, dostał 90 na biało. Kurna, 29, kupia liczba.
No i przez was boty do mnie dupią te.
No serio? My też. My te boty już więcej obiły.
Ja pierdolę te boty z dupy. Jeden leży.
Zabiłem już chłopu.
Zabiłeś tego typa? To spokczam, bo...
No, tu było trzech. Ej, epicka pompa tu leży jeszcze. Mam legendarną z nich.
Ja mam złotą.
Ale to były boty, nie? Wskoczyłem na tak. Mam z tego.
Daj do nas, ty, Bleka.
A co tam macie?
Siorba.
Spleszę.
Pompa tu jest epicka. Nie chcesz epickiej pompy?
No mówię, nie? No ej.
A jednego słyszę miałeś.
No niestety. Weź sobie pompę. Tu masz. Nie bierzesz bleka czy co? <laughs> Się obracasz jak nie wiem, kółka.
A, cio. No to się muszę
Jeden typ został gdzieś.
Jeden?
Co, na kibelku siedzisz, że się skupiasz?
Tak. Dokładnie.
Zgaduję, że on pewnie na tej wysypie na środku siedzi tam, nie?
W ogóle patrz, profi, wiesz też, że jak masz tą AWP, no chyba ci mówiłem w sumie to, że mogę się uratować tą AWP.
Wiem.
Spoko, przynajmniej ma pożytek ten zwykły atak, bo on daje tylko 45, nie? Taki 2 na 10 jest.
Gdzie ten pajac jest?
I najgorsze jest, wiesz co? Że tą AWP się nie da dawać no scope'u. <laughs> No bo jak robię no scope'a, to robię tak. <laughs> O, Medusa to jest, pa. A będzie w tym budynku. Nie w tym, no to w tamtym.
Daj Bleka do nas.
No i idę.
Ulecę.
O.
<laughs> Ja do niego strzeliłem, a ten o gada.
Co mnie straszysz?
Bleka, no chodź tu.
No gadam, umiem to gadam.
Podejdź tu, a nie, no nie no.
No co?
Nie. No kurna, no HP ci chcemy dać.
No dostałeś 20 kewa. Ty patrz, karnister pod wodą. Ciekawe czy wybuchnie, jak myślisz? <laughs> Wybuchnie.
Lecimy dur.
Ty, no gdzie ten koleś jest? No tu go nie ma.
Czy są tu jakieś krzaki?
Gdzieś.
Bo ja nie wiem już.
Jest tu kurna jakiś ten? Nie ma. Oje, a nie, to o jest z prawej, no.
O, dostaję. Dobra, wupa.
No, to se kurna podskoczyłem. Pokczam.
Uuu, jakie miał itemy? Miał skara, miał pompę epicką. Fajnie, że się zaznacza cokolwiek.
GGS. Dwa fragi, wow. Ile miałeś? 8, no troszkę.